Powiedzmy na przykład, że ktoś nam mówi: wczoraj wieczorem
I mean, dumb stuff. Let's just say that, that somebody says, well, I saw the pastor's wife with another man last night.
widziałam żonę pastora z innym mężczyzną.
Well, Dodo, it could have been her brother.
No cóż, obserwatorze, to mógł być jej brat.
Could have been her cousin.
To mógł być jej kuzyn.
Why, you know, there's something wrong, deeply wrong inside somebody when they have to say something like that, especially with that kind of a tone.
Wiecie, dzieje się coś bardzo, bardzo złego we wnętrzu człowieka, który mówi takie rzeczy, a szczególnie z takim wydźwiękiem. A kiedy zaczynamy słyszeć tego typu rzeczy z ust niektórych chrześcijan, to dobry wyznacznik tego, że nie powinniśmy spędzać już z nimi więcej czasu i powinniśmy przestać się z nimi spotykać.
And when you start hearing that kind of stuff from Christians, that's a good indication for somebody that you don't want to spend a lot of time with and you need to get away from.
I myślę, że w takiej sytuacji nie ma nic złego w skonfrontowaniu kogoś, o kim wiadomo, że rozsiewa plotki i pogłoski i doprowadza do niezgody.
And I think that's a situation that it's perfectly right to confront. If you know somebody in the church that is a gossip, that spreads rumors, that starts strife, if I were you, I would tell them that kind of behavior is wrong, and I can tell you, it's not the kind of person I want to hang out with.
Na waszym miejscu nie chciałabym przyjaźnić się z kimś, kto tak robi, bo jego zachowanie przynosi same problemy, dlatego że jeżeli będziemy w nim uczestniczyć, to staniemy się winni jak ten, kto rozsiewa plotki.
All you're doing is causing trouble. Because if you're party to that, then you become just as guilty as they are.
Zbyt dużo ludzi cierpi z powodu plotek i pogłosek.
Too many people are hurt by rumors. Too many people are hurt by gossip.
I choć w tych plotkach i pogłoskach może być ziarnko prawdy, to bardzo często zostaje bardzo wyolbrzymione do momentu, aż staje się bezsensowną i bardzo niebezpieczną informacją.
And so much of what people say, I mean, there may be some thread of something in it, but it gets so blown out of proportion that it doesn't make any sense to anybody, and it's very dangerous.